Witam Państwa w sierpniowych wiadomościach. Przyjrzyjmy się bliżej, co wydarzyło się w Jelczu-Laskowicach podczas minionego miesiąca. Zapraszam, Marcelina Kowalik. Otwarcie szkoły jakich mało w regionie.
Myślę, że i dla nich fajna frajda, i dla nas też.
Zespół Śląsk w Jelczu-Laskowicach.
Głównie będzie to program sakralny.
Upamiętnienie Powstania Warszawskiego.
Będzie to pamięć całego narodu.
Szkoła bez dzwonków, bez pośpiechu, stresu i w przyjaznej atmosferze to możliwe. W Jelczu otworzyła się autorska szkoła podstawowa, której celem jest stworzenie przestrzeni do zrównoważonego rozwoju. Metody edukacji opierać się będą na badaniach Marii Montessori, która zwraca uwagę, jak ważne są relacje z innymi, samodzielność oraz zdrowie ciała i ducha. Zapraszam na relacje z otwarcia placówki.
Innowacyjne nauczanie, praca metodami projektu, otwartość i nauka przez doświadczenie. W Jelczu-Laskowicach otwarto niepubliczną szkołę Altra.
Bazujemy na starych, alternatywnych metodach nauczania, na przykład takim przykładem może być nauka Marii Montessori, czy szkoła fińska, w której zupełnie inaczej wygląda organizacja lekcji, czyli dzieci niekoniecznie siedzą w ławkach, mają większą swobodę znajdowania sobie miejsca, czy też grupy osób, z którą chcą pracować. Mają większą dowolność wybierania tematów, na których chcą pracować, bazując na pewnych konkretnych tematach.
Najważniejsze są relacje, żeby między dziećmi a nauczycielem była sztama, żeby po prostu fajnie się dogadywać i wtedy otwiera nam to ścieżkę do tego, żeby edukować, żeby dzieci chłonęły wiedzę i też będziemy dużo czerpać z natury, z przyrody, będziemy mieć własny ogródek, który będziemy sami tworzyć i to będzie, myślę, że i dla nich fajna frajda, i dla nas też.
Podstawą są relacje, czyli zdobycie zaufania, nie bycie policjantem, tylko towarzyszem uczenia się, procesu uczenia się ucznia.
Szkoła poszerzy ofertę edukacyjną w gminie Jelcz-Laskowice. W tym roku swoje miejsce znajdzie tu 16 dzieci w różnych klasach.
Na przestrzeni ostatnich niewielu dni wstecz wielu rodziców właśnie zapisało dzieci do tej szkoły, czyli sądzę, że po roku funkcjonowania tej placówki będzie miała określoną, oczywiście pozytywną renomę i w kolejnych latach będzie ta ilość dzieci się zwiększała.
Budynek szkoły Altra jest nowoczesny i funkcjonalny, zaprojektowany z myślą o uczniach i sposobie ich nauczania.
Że będzie wesoło, pani będzie fajna, że no dokładnie pani nie będzie mi zwracała uwagi aż tak często.
Chciałabym, żeby mój syn z radością chodził do szkoły, żeby z niej nie chciał wychodzić, znaczy może żeby chciał, ale <laughs> żeby to nie było dla niego więzienie po prostu.
Dzieci z pewnością nie mogą doczekać się pierwszych zajęć, bo nauka w tym przypadku może być przygodą.
Jedno z najważniejszych wydarzeń kulturalnych, które na stałe zagościło w kalendarzach mieszkańców Jelcza-Laskowic.
Program łączący brzmienie organów wraz z różnorodnymi instrumentami oraz wokalami. Podczas ósmej edycji festiwalu wokalno-organowego gość specjalny wprowadził publiczność do wyjątkowego świata muzyki. O kim mowa? Szczegóły już teraz.
Trwa ósmy Międzynarodowy Festiwal Wokalno-Organowy w Jelczu-Laskowicach. Co roku jelczańskie organy gromadzą miłośników muzyki organowej.
Charakterystycznym elementem naszego festiwalu jest właśnie różnorodność repertuaru, o który dbają nasi dyrektorzy artystyczni, pan Jan Drozdowicz oraz pan Łukasz Romanek. I też to, że łączymy organy z różnymi instrumentami, z solistami i właśnie zespołami. Są to różnego rodzaju zespoły kameralne, ale też właśnie takie duże jak zespół Śląsk.
Zespół Śląsk w ciągu roku daje około 150 koncertów. Każdy z nich jest wyjątkowy, pełen emocji i wzruszeń.
Koncertujemy po całym świecie, ale docieramy do różnych też miejscowości w naszej uroczej ojczyźnie, które zawsze są radością w naszym sercu, bo widzowie na tego typu koncertach, jak na przykład ten dzisiejszy, no to zawsze wyjątkowa okazja, zawsze to przeżycie innej skali niż to, które mamy koncertując na przykład w Nowym Jorku czy w Tokio. To wbrew pozorom dotarcie do tych naszych mniejszych miejscowości, urokliwych miejscowości, do wspaniałych odbiorców jest dla nas szalenie istotne.
W Jelczu-Laskowicach zespół pieśni i tańca Śląsk wystąpił po raz pierwszy. Koncert odbył się w kościele pod wezwaniem świętego Maksymiliana Marii Kolbego.
Zespół był w 42 krajach świata z koncertami na wszystkich kontynentach, stąd jest to dla gminy, nie ukrywam, swego rodzaju, no nie powiem, że atrakcja, ale wydarzenie kulturalne już takie bardzo wysokiej półki, tak to nazwijmy.
Podczas tegorocznej edycji festiwalu obok kościoła powstała instalacja artystyczna Aerofony.
To jest taka wolna interpretacja tego wszystkiego, co nazywamy piszczałką organową i układem piszczałek w tak zwanym prospekcie organowym. Bardzo dobrze, że się ukazują takie instalacje, ponieważ to dopełnia i tworzy tą wielowymiarowość sztuki. Nie tylko słuchamy We wnętrzu kościoła nie tylko dźwięki organów, ale wychodzimy i dotykamy coś, co jakby dopełni nas w tym kolejnym wymiarze, jeśli chodzi o doznania związane ze sztuką.
Dwa koncerty towarzyszące ósmemu Międzynarodowemu Festiwalowi już za nami. Na kolejne zapraszamy już dziś. Odbędą się one 5 i 19 września.
Pielęgnowanie i przekazywanie tradycji młodszym pokoleniom, okazanie szacunku tym, którzy za nasz kraj oddali wszystko. Z taką misją w rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego mieszkańcy Jelcza-Laskowic zgromadzili się na placu Jana Pawła II, by wspomnieć powstańców i oddać im cześć. Czy nasza historia jest wciąż żywa w Polakach?
W godzinie W o 17 1 sierpnia wybrzmiały w całej Polsce syreny. W Jelczu-Laskowicach zorganizowano apel związany z wybuchem Powstania Warszawskiego.
Naród, który nie pielęgnuje swojej historii, swojej tradycji, traci tożsamość. Stąd musimy młodym ludziom, dzieciom, młodzieży przekazywać te fakty, które się wydarzyły wiele lat temu. Historia nie zawsze jest uwzględniona w pewnych działaniach, natomiast rolą tutaj wychowawców, rodziców jest przekazywanie tych informacji o naszej historii, o tej często tragicznej historii.
Spotykamy się tutaj na placu Jana Pawła II tradycyjnie, żeby oddać cześć powstańcom. Rozpoczynamy punktualnie o godzinie 17 z syrenami, następnie uroczystości <laughs> oficjalne z udziałem władz miasta i gminy Jelcz-Laskowice. No niestety w związku z tym, że mamy złe warunki atmosferyczne, byliśmy zmuszeni odwołać spektakl teatralny, który przygotowaliśmy.
Były flary, symboliczny strzał z armaty i minuta ciszy. Dokładnie 77 lat temu wybuchło Powstanie Warszawskie, największa akcja zbrojna podziemia w okupowanej przez Niemców Europie. Do walki w stolicy przystąpiło około 50 tysięcy powstańców. Planowane na kilka dni, trwało przez 2 miesiące.
Trzeba pamiętać o Powstaniu Warszawskim z oczywistych względów. To były, tak jak nas napis przedstawiał dzisiaj, który prezentowaliśmy podczas takiej wizualnej pirotechnicznej oprawy, 63 dni chwały. Polacy po prostu chcieli się wyrwać z hekatomby, która była w Warszawie.
Patriotyzm w naszych czasach zanika, a takie wydarzenia są jednak zjawiskami, które nam pokazują, że wciąż można się przeciwstawiać, można działać, można walczyć, a przede wszystkim się nie poddawać, nie tracić ducha walki.
Wydaje mi się, że to obowiązek każdego patrioty, każdego Polaka. To nie powinniśmy zapominać, to wielka data. Powinna być dla wszystkich Polaków.
W ten sposób oddajemy hołd poległym i przypominamy o historii, która jest wciąż żywa.
Flaga biało-czerwona oddaje hołd, oddaje wyraz temu wszystkiemu wielkiemu heroizmowi Polaków, którzy zginęli, którzy walczyli, którzy byli prześladowani później po wojnie, Myślę, że się odrodzi w tej chwili pamięć i to nie będzie tylko pamięć mieszkańców Warszawy, ale także będzie to pamięć całego narodu. Cześć i chwała bohaterom.
W trakcie walk w Warszawie zginęło około 18 tysięcy powstańców, a 25 tysięcy zostało rannych. Straty wśród ludności cywilnej były ogromne i wynosiły około 180 tysięcy zabitych.
Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam jak zawsze do śledzenia naszych materiałów na Facebooku oraz YouTubie. Życzę udanego powrotu do szkoły dla najmłodszych mieszkańców i samych dobrych dni. Do zobaczenia.